To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata i turnieju czterech skoczni w Oberstdorfie. Wygrywa Wellinger przed Ryo Kobayashim, Kraftem, Kosem, Lindvikiem, Raimundem, Geigerem, Herlem, Peterem Prevcem i Hayböckiem. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs mi się średnio podobał, zwłaszcza w drugiej serii, bo w pierwszej serii to jeszcze początek był z mocnym wiatrem z tyłu, ale warunki były naprawdę stabilne jak na tą moc wiatru, na siłę wiatru. Ale niestety okolice Ryo Kobayashiego, przepraszam, Junshiro Kobayashiego, Lindvika, tam warunki uległy dość wyraźnej zmianie i było to widać, że końcówka listy startowej, jeśli chodzi o tych zawodników nierozstawionych, miała wyższe noty niż można byłoby zakładać na podstawie serii próbnej czy kwalifikacji, chociaż po Belszole było to bardzo dobrze widać. A w drugiej serii, no niestety, było w okolicach lekkiego wiatru z tyłu, lekkiego wiatru z przodu momentami nawet, ale było kilku takich zawodników jak Deschwanden, jak chociażby właśnie końcówka sama listy startowej, czyli Kraft i Wellinger i chociażby jeszcze do tego Geiger i ogólnie cała końcówka miała z tyłu, kilku zawodników też takie wyłapało potężne podmuchy z tyłu, a niektórzy mieli lepiej, tak jak chociażby Lovro Kos, Simon Ammann, w trochę mniejszym stopniu Kamil Stoch, ale teraz porównywanie not powiedzmy Krafta, Stocha, no to nie ma większego sensu przy takim rozjeździe, jeśli chodzi o warunki. W każdym razie wygrywa Wellinger pierwszy po pierwszej, wygrane kwalifikacje, szóste zwycięstwo w karierze, 33 miejsce na podium, 3 punkty przewagi nad Ryoyu, niedużo, bardzo niedużo nad Kraftem, 10,4, już całkiem sporo, biorąc pod uwagę, że zbliża się jednak gapa i 19,6 nad Kosem, ale Kos to osobna sprawa, to jest po prostu osobna sprawa, to trzeba osobno omówić. W każdym razie Wellinger skoki bardzo fajne, tej dyspozycji się nie spodziewałem, no nie doceniłem Wellingera, to trzeba przyznać, przed turniejem czterech skoczni bardzo go nie doceniłem, w ogóle nie dałem go w piątce, tak samo Ryoyu Kobayashiego, a wydaje się, że to będą postacie główne razem z Kraftem, chociaż, a to będzie dopiero przy Krafcie. W każdym razie Wellinger skoki bardzo fajne i w tych cięższych warunkach też sobie poradził, bo zawodnik raczej jednak lecący dość wysoko. Drugie miejsce Ryoyu, drugi po serii pierwszej 53 miejsce na podium w karierze. Występ też bardzo przyzwoity i też raczej warunki były w miarę, zwłaszcza w pierwszej serii, no w drugiej no nie, w drugiej nie, bo tam i Kraft, i Ryoyu, Wellinger, no może odrobinkę, a ostatnia dwójka miała odrobinkę lepsze, ale czy to jest kwestia tylko samego odczytu, czy faktycznie mieli odrobinkę łatwiejsze warunki, to akurat trudno ocenić. Trzeci Kraft, trzeci po serii pierwszej, 106 miejsce na podium. Mimo wszystko, mimo pecha do warunków i tych skoków, które może nie są najlepsze, no to zbliża się do Ahonena bardzo dynamicznie. No nie trafiał z warunkami, miał pecha w pierwszej serii, bo skakał z najkrótszego rozbiegu i chyba w najgorszych warunkach z tego najkrótszego rozbiegu pół metra na sekundę, reszta miała około 0,2. Oczywiście mówię o silnym odczycie i w drugiej serii też z czołówki miał najgorsze warunki. No ale chyba Wellinger jest w odrobinkę lepszej formie teraz. No i znak zapytania ogromny przy Krafcie, no nie da się od tego uciec. Co się będzie działo w Gapa? Co się tam będzie działo, bo to naprawdę może być coś, co kompletnie wyrzuci Krafta z notowań.
No chociażby Kos wydaje się, że jednak jest wielkim beneficjentem tego, co stało się w drugiej serii. Też patrząc po pozycjach, na to by się po prostu zanosiło, ale Kraft, tak jak mówię, jak wszyscy mówią, co będzie w gapa, to jest po prostu najbardziej istotne, bo jeżeli będzie porównywalnie, to jak najbardziej szanse na końcowy triumf są bardzo wysokie, może nie jakieś bardzo, ale są wysokie, bo jednak 10 punktów to nie jest jakaś porażająca strata, powiedzmy sobie szczerze, ale jeżeli będzie średnio, powiedzmy druga dziesiątka, no to sytuacja Krafta będzie bardzo ciężka, tym bardziej, że chyba nie ma takiej formy, jak była na początku sezonu, żeby odrabiać po 20 punktów na skok do potencjalnych rywali. Czwarte miejsce Lovro Kos, 13 po serii pierwszej, najwyższa nota drugiej serii. Co ciekawe, Peter Prevc miał drugą, a dopiero dalej byli Wellinger, ryoyu, a Kraft był dużo, dużo jeszcze dalej w tej klasyfikacji. I Kos po prostu trafił bardzo dobre warunki w serii drugiej. No, skok bardzo dobry, podciągnął bardzo lądowanie Lovro Kos, to trzeba mu przyznać, że na przestrzeni ostatnich dwóch lat to, co się działo na początku jego obecności w Pucharze Świata w takim sensie, że na początku jego intensywnej obecności w Pucharze Świata, no to były metry, brakowało not, że bardzo brakowało not, pamiętam, bardzo brakowało, a tutaj naprawdę to lądowanie było wypieszczone. Nie był tak wysoko oceniony jak chociażby Wellinger, odległość taka sama, 139,5, no ale widać, że Kos naprawdę się w tym elemencie podciągnął. Chociażby tak jak Granerud, chociaż Granerud zrobił to znacznie szybciej, kiedy zaczął dominować w sezonie 2021, no to na początku było strasznie ciężko z lądowaniem, a on w przeciągu kilku miesięcy naprawdę podciągnął się w tym elemencie w stopniu co najmniej zadowalającym. Ale jeżeli chodzi o Lovro Kosa, no to są warunki w dużej mierze. No nie wydaje mi się, że przy porównywalnych warunkach były na czwartym miejscu i to jeszcze z dość wyraźną, no może co dużo powiedziane, przewagą nad Lindvikiem całą resztą stawki. Piąte miejsce, Lindvik szósty po serii pierwszej, no raczej warunki, zwłaszcza w pierwszej serii trochę powyżej średniej i mimo wszystko nie jestem przekonany do Lindvika, zwłaszcza jeżeli będzie na przednim wietrze, bo to odbicie bardzo kieruje w górę, przy tylnym wietrze wydaje mi się sprawdza to się nieco lepiej, ale jeżeli będzie z przodu, zwłaszcza jeżeli będzie taki typowy Innsbruck, czyli raczej z przodu albo wcale, no to jak jest wcale, no to nikt nie jest w stanie się z tym uporać, a jeżeli będzie mocno z przodu, to wydaje mi się, że Lindvik nie będzie w stanie tego tak dobrze wykorzystać, jak chociażby Kraft, ryoyu i może jeszcze paru zawodników, czy Lovro Kos chociażby. No ale występ bardzo dobry i w zasadzie jedyny z Norwegów, który jest jeszcze w grze, bo drugi, który był najwyżej w notowaniach, powiedzmy, no to wypisał się z rywalizacji w wyjątkowo spektakularny sposób. Szóste miejsce, Raimund 10 po serii pierwszej, było blisko życiówki, kolejny super występ i też wynik z pierwszej, przepraszam, z drugiej serii, no powyżej, powiedziałbym średnie troszkę te warunki, ale też nie jakoś bardzo, to nie były najlepsze warunki w serii, też był już chyba z krótszego rozbiegu w przeciwieństwie do Lovro Kosa, ale występ bardzo, bardzo dobry. No i Niemcom ogólnie idzie całościowo, siódme miejsce, Geiger czwarte po serii pierwszej, no skoczył trochę bliżej, a biorąc pod uwagę jeszcze jego technikę, no to spodziewałem się trochę więcej od Geigera nawet przy tych warunkach, no ale stracił dość wyraźnie, no Kraft miał wyraźną przewagę nad nim, jeszcze trochę dołożył w serii drugiej i jest ta dyspozycja czy dysproporcja kilkunastu punktów do Krafta, który już traci ponad 10 do Wellingera i ogólnie jak na moje typowanie, no to dwóch pierwszych jest w ogóle spoza mojego typowania, mimo że ich brałem pod uwagę, to jednak ich nie umieściłem, no i Wygląda na to, że się dość ostro przejadę na tym. Miejsce ósme Jan Hörl po pierwszej i po drugiej serii. Występ bardzo przyzwoity, ale nie taki jak w próbnej, którą wygrał. No i wydaje się, że też on nie trafił drugiej serii. Tak jak kilku innych zawodników, no nie trafił drugiej serii z warunkami. Dziewiąte miejsce Peter Prevc 20 po serii pierwszej, no warunki powyżej średniej w drugiej serii. I też lądowanie w pierwszej serii było średnie, skok wydał się średni, ale druga nota, jeśli dobrze pamiętam, drugiej serii, ale tak jak Kos, no trafił warunki wyraźnie powyżej średniej, tak jak chociażby jeszcze Ammann do tego. Dziesiąte miejsce Hayböck, piąte po serii pierwszej. No znów Hayböck, ta lewa narta idzie mu niżej, trochę traci tej wysokości przelotowej, cały czas ten błąd się powtarza, a jednocześnie jest to na tyle mocny skoczek, że jednak z tym błędem sobie radzi i nie po raz pierwszy w tym sezonie jest w czołowej dziesiątce. Reprezentacja Polski, 17 stok, 24 po serii pierwszej. No warunki troszeczkę pomogły w drugim skoku i to, że momentami niektórzy byli wycinani, jeżeli chodzi o drugą serię, ale naprawdę te skoki wyglądały nieźle. Skoki, trudno powiedzieć, sam zainteresowany mówi, że są spóźnione, a w wielu przypadkach te powtórki są dość niefortunne i czasami ciężko było ocenić, czy te skoki spóźnione, zależy, którą akurat powtórkę zażyczył sobie realizator i czy była ta z boku, czy tylko z tyłu, zza pleców skoczka, kiedy było bardzo ciężko ocenić, czy ktoś ma spóźniony skok, czy nie. No ale jest to najlepszy wynik w sezonie, skoki wyglądały dobrze, a jeżeli chodzi o Polaków, to jeszcze przyjadę do końca najpierw Polaków, a później dopiero powiem, o co mi chodzi. 27 miejsce Kubacki, 28 po serii pierwszej, 32 nota, Żyła 28, 29 miejsce w pierwszej serii, ale 37 nota, 35 miejsce Wąsek, chociaż nota wyższa akurat od Żyły, 37 Zniszczoł, też miał wyższą notę niż Żyła i 47 Kot. Jeżeli chodzi o czołową trójkę, no to wydaje mi się, że te skoki nie były jakoś znacznie lepsze z pierwszej serii, przepraszam, z drugiej serii niż z pierwszej serii, tylko po prostu kompletnie inne warunki przy porównywalnym rozbiegu, warunki kompletnie inne, czyli okolice zera, może delikatnie z przodu, a okolice metra na sekundę z tyłu i stąd była ta różnica, bo nie wydaje mi się, żeby chociażby skok Żyły czy Kubackiego był zdecydowanie lepszy jakościowo w serii drugiej, tylko po prostu kompletnie inne warunki. No i też można powiedzieć, że jest pewna, można tak powiedzieć, zachowana prawidłowość, jeśli chodzi o polskich skoczków, bo jest pierwsza od dłuższego czasu trzech w serii finałowej, ale za to jeżeli chodzi o noty, to byłby tylko jeden w 30, a Szwajcarzy cały czas odjeżdżają, mimo tego, że tylko dwóch było w czołowej 30, no bo Ammann zdobył więcej punktów niż Kubacki Żyła razem wzięci, no a Deschwanden był przed Stochem, więc w zasadzie status quo w tym sensie zachowane. Jeżeli chodzi o Wąska, no to skakał najsłabiej w zasadzie, teoretycznie przynajmniej, ale no był w tej części rywalizacji, kiedy warunki troszeczkę się poprawiły w serii pierwszej. Zniszczoł, no miał sytuację taką, jaką miał. 47 Kot, no skoki poza tym konkursowym były naprawdę fajne. Taki numer 3, jeśli chodzi o reprezentację, gdyby na ich podstawie formułować, powiedziałbym, kadrę w tym momencie, no to raczej Kot byłby nie do ruszenia, no ale tutaj warunki najcięższe chyba w całym konkursie, chociaż nie wyróżniające się, to nie było tak, że miał nagle 30 punktów, a nikt poza nim nie miał nawet 20, tylko to było dziesiąte części punktu, a Fettner pokazał, że w tych warunkach można było skoczyć znacznie lepiej.
Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać w kolejnych konkursach i kto tu będzie dominował, bo wydaje się, że Stoch jest najmocniejszy, a dalej za nim no naprawdę trudno powiedzieć, kto tak naprawdę jest numerem 2 w tym momencie i można powiedzieć, że niewiele się zmienia. A Stoch, cały czas to będę mówił, że kilka lat temu Stoch z błędami, no to był Stoch cały czas, który potrafił się kręcić w okolicach podium albo być na podium ze spóźnionym skokiem, a tutaj nieco spóźniony skok jest już super, jest już fajnie, no to jest cały czas druga dziesiątka. Druga dziesiątka i to raczej dół tej drugiej dziesiątki. Dalej, reprezentacja Niemiec 11, Paszke 9, po serii pierwszej nigdzie nie trafił jakichś warunków poniżej średniej, a i tak jest to miejsce poza czołową dziesiątką, najgorszy występ w sezonie. No przejechałem się na Paszkę. Ja wiem, jak to wygląda, że od razu skreślam tutaj Paszkego, ale wydaje mi się, że po prostu się przejechałem na typowaniu, że z drugiej strony Paszke przecież ma świetne pierwsze periody i to nie w tym sezonie, tylko już kilka razy to się powtarzało, a później zjazd formy i tym można byłoby się ewentualnie sugerować, a nie tak jak w przypadku chociażby Wellingera, kiedy się sugerowałem spadkiem formy teoretycznym w Engelbergu. I wydaje mi się, że tutaj jednak przestrzeliłem. 24 Laj, 15 po serii pierwszej, no warunki powyżej średniej w pierwszej serii, w drugiej poniżej średniej i wydaje się być zdecydowanie najsłabszy z Niemców, ale on nie zostanie odstrzelony, no bo przecież kwota jest obcięta i to raczej Schmidt albo ktoś inny wskoczy z Pucharu Kontynentalnego. Austriacy, 13 Fettner, 7 po serii pierwszej, no też warunki nie za bardzo w serii drugiej, a w pierwszej za to z tej 19 belki poradził sobie całkiem nieźle proporcjonalnie do tego, co się działo w pierwszej serii. 19 Aigner, 25 po serii pierwszej występ, bardzo przyzwoity, też beneficjent trochę tego, że momentami niektórych wycinało w serii drugiej. To samo Tschofenig 20 po drugiej, 26 po pierwszej serii. No tutaj jest walka, czy Tschofenig się utrzyma. Nie spodziewałem się tego, że Tschofenig może walczyć o to, czy jakiś Embacher nie zajmie po prostu jego miejsca. Jakiś Embacher, no to teraz jest czołowy junior świata, ale czy on, czy Leitner, czy ktokolwiek inny mógłby zastąpić właśnie Tschofeniga, bo Aigner wydawało się, że właśnie taki zawodnik, żeby popunktować i wrócić do Pucharu Kontynentalnego, żeby znów walczyć sobie o limit. A tutaj, jeżeli sytuacja Tschofeniga się znacznie nie poprawi, albo ktoś jeszcze go przeskoczy z krajówki w którymś z konkursów TCS-u, to być może wyląduje w Pucharze Kontynentalnym i to w momencie, kiedy Red Bull wziął się za sponsoring. To byłoby dość zabawne i nie aż tak często spotykane, jeśli chodzi o tego sponsora. Pomijam tutaj chociażby Tomasza Pilcha, bo to trochę inny przypadek. Słowenia 14, Zajc 14 po serii pierwszej. No skoki w porządku, ale no na treningach bywało lepiej, jeśli chodzi o Zajca. 18 Lanišek, 16 po serii pierwszej. Warunki niby trochę poniżej średniej w serii drugiej, ale no jednak wydaje mi się, że przestrzeliłem. Nawet jeżeli Lanišek zrobi jakieś forte, jeżeli chodzi o następną część turnieju czterech skoczni, no to raczej, no kiedy on ma to nadrobić? Kiedy on ma to nadrobić? Tam jest ponad 40 punktów straty już do czołówki, a Kraft, Ryoyu, Wellinger, no to wydają się być w wyższej formie i raczej nie dadzą się dogonić, jeżeli chodzi o Laniška. Lanišek skakał równo, ale nie na takim poziomie, żeby nadrabiać sukcesywnie po kilka, nawet kilkanaście punktów na skok do tak dysponowanej czołówki. 22 Domen, 27 po serii pierwszej, też beneficjent raczej tego, co działo się w drugiej serii, ale kolejny występ bardzo solidny i tak jak mówię, najsłabszy ze Słoweńców, ale jego pozycja absolutnie nie zagrożona w tym momencie w reprezentacji w pierwszym składzie na Puchar Świata. Norwegowie 17, przepraszam, 12 Forfang, 17 po serii pierwszej występ.
No taki, jakiego się spodziewałem, szczerze mówiąc, od A do Z, bo przy tych warunkach spisał się średnio, w drugiej serii warunki powyżej średniej i skok od razu dłuższy, 23 Tande, 22 po serii pierwszej, tak jak się spodziewałem. Przegrał z Insamem, ale ostatecznie wygrał, jeżeli chodzi o całokształt konkursu, ale skakał średnio Tande i w zasadzie no poza pierwszym skokiem treningowym, no to jakoś nie szalał Tande. 33 Estvold, 30 po serii pierwszej rozczarował mnie Estvold, warunki średnie, ale naprawdę Estvold mnie rozczarował, chociaż akurat jeśli chodzi o warunki, przynajmniej uśrednionym odczycie, to wcale nie miał jakoś bardzo ciężko w pierwszej serii. Jestem rozczarowany postawą Estvolda, 48 Granerud, no tutaj nie wiem, co się stało, Bresadola kompletnie mu skok nie wyszedł, a Granerud zdołał go jednak wepchnąć do serii drugiej. No nie spodziewałem się. Myślałem, że Granerud po prostu nie włączy się do walki o top 5, dlatego go nie wziąłem do typowania, ale że zostanie wrzucony po prostu od razu z walki, to tego się nie spodziewałem i to w tak spektakularny sposób. Nie, że był gdzieś tam lucky loserem, bo Bresadola bardzo dobrze skoczył, tak jak chociażby Bresadola w serii próbnej, tylko no wepchnął Bresadolę do drugiej serii, a nie Bresadola go wyeliminował, tak to trzeba nazwać. Dalej, reprezentacja Japonii, 16 Nikaido, 12 po serii pierwszej. Na skok ten drugi nie do końca mu wyszedł, to już sam tak zareagował, ale kręci się w okolicach swojej życiówki, czy 14 miejsca i naprawdę Nikaido się ustabilizował na bardzo fajnym poziomie. Bardzo fajnie wyglądały jego skoki, jest niesamowicie powtarzalny, w zasadzie jeden z najbardziej powtarzalnych w tym momencie skoczków w całej stawce. 29 Junshiro, 18 po serii pierwszej, no bardzo skorzystał na tym, co spotkało go w pierwszej serii, czyli warunki, można powiedzieć, neutralne albo nawet delikatnie sprzyjające z tej 19 belki, kiedy większość miała lutę z tyłu na całej długości, no to on miał bardzo fajne warunki, no i jeden z najlepszych przegranych i występ jak najbardziej przyzwoity, chociaż tej drugiej serii, no niby chyba ten skok był gorszy, chyba trochę spóźnił po prostu ten skok i no był to skok słabszy i wyraźnie zjadł w serii drugiej, ale Japończycy i tak, nawet jeżeli niby nie idzie, no to jest Junshiro, który zdobywa mnóstwo punktów, przepraszam, Ryoyu Kobayashi, jest Nikaido, który tłucze regularnie punkty w drugiej dziesiątce i od czasu do czasu, czy to Takeuchi, czy Junshiro jakieś tam drobne punkciki zdobywają. No z punktu widzenia Polski, no to taki kryzys i tak jest bardzo dobry mimo wszystko. No i w zasadzie wszyscy są tam młodsi, no może poza Junshiro, poza Takeuchim wiadomo, no ale wcale nie aż tak bardzo starsi od, jeżeli w ogóle od kadrowiczów reprezentacji Polski. 43 Takeuchi, no występ taki, jakiego się spodziewałem, no przy dobrych warunkach byłby to chociażby kandydat na to, żeby dostać się do drugiej serii z pozycji Lucky Losera, gdyby po prostu trafił takie naprawdę super, hiper warunki, ale w zasadzie można to powiedzieć o większości zawodników. Szwajcarzy, 15 Deschwanden, 11 po serii pierwszej. Pierwszy skok mnie rozczarował, drugi mnie nie rozczarował, ale po prostu Deschwanden trafił bardzo złe warunki z tej obniżonej belki, z tego co pamiętam już miał obniżoną, no to dostał akurat ponad metr na sekundę z tyłu i było widać, że go kompletnie dusi, że złapał fajne przewyższenie, ale po prostu dusiło go do zeskoku i wydaje mi się, że ten skok dałby mu spokojnie czołową dziesiątkę, ale no naprawdę trafił bardzo źle z warunkami. No i mimo wszystko, mimo że wygląda ta sytuacja trochę lepiej niż Laniszka, zwłaszcza punktowo, no to wydaje mi się, że za daleko, żeby dostać się już do top 5, jeśli chodzi o turniej czterech skoczni. 21 Aman, 19 po serii pierwszej.
No trafił z warunkami naprawdę super w drugiej serii. Lądowanie w porządku jak na Amana, ten telemark słabo zaznaczony jednak cały czas, szeroko prowadzone narty, 18 punktów, wydaje mi się, że adekwatna ocena, no nie zachwycał mi się aż tak bardzo tym lądowaniem, bo no jednak ma braki. Można powiedzieć oczywiste jak na Amana już od jakiegoś czasu, ale skok bardzo fajny, ucieszył się bardzo, no można powiedzieć, że zrobiło to też troszeczkę wrażenie, taki fajny skok. 32 Imhoff, 29 nota, no przekleństwo i błogosławieństwo, zależy kogo spytać, jeśli chodzi o system KOI, kto akurat jest kibicem danej reprezentacji. 39 Peje, no nie wygrał, jeżeli chodzi o Kubackiego, wrzuciłem jakiś czas temu post, przepraszam, po prostu grafikę na swój kanał, na media społecznościowe, przepraszam, no w zasadzie na kartę społeczności, jeśli dobrze pamiętam, że aż 5 pudeł, jeśli chodzi o typowanie, no niektóre były takie właśnie na styku, typu właśnie Kubacki, Peje, a no Bresadola z Granerudem, no raczej chyba nikt się tego nie spodziewał, a przynajmniej górne, powiedziałbym 95% się tego nie spodziewało. Finlandia ze Estonią, 34 Aalto, występ, no miał warunki powieszenia tak jak Valto, ale to nie wystarczyło, żeby dostał się do konkursu głównego, czy raczej drugiej serii z pozycji szczęśliwego przegranego. 35 Valto, 38 Eetu Nousiainen, no lepiej niż w próbnej, ale no bez przesady. 42 Kytosaho, no przy tylnym Kytosaho ma duże problemy i 45 Aigro, wydaje się, że skok dość wyraźnie spóźniony. Dalej Włosi, 25 Insam, 21 po serii pierwszej, no w zasadzie z tym Tande wygrywał większość skoków ogólnie i sam pomijając pierwszy trening, to w drugiej serii i tak trafił te warunki poniżej średniej i ogólnie występ bardzo dobry, zwłaszcza drugi skok mi zaimponował wbrew pozorom, no bo skok spóźniony z warunkami poniżej średniej, a i tak ląduje wyraźnie za punktem K i wydaje mi się, że nawet przy tak za wolnym skoku, jeżeli jest to naprawdę skok jeszcze przyzwoity, przy tych złych warunkach, przy spóźnionym skoku i to dość wyraźnie, nawet tak wyraźnie, że było to widać zza pleców skoczka, że ten skok był mocno spóźniony, sam to zasugerował, że był mocno spóźniony, sugeruje, że Insam jest w naprawdę niezłej formie, że naprawdę ten sufit w tym momencie Insama jest naprawdę wysoko przy udanym skoku. 30 Bresadola, 30 po serii pierwszej teoretycznie, ale 47 no to tylko, że trafił na Graneruda. No bardzo fajny skok, akurat trafił się w serii próbnej i można powiedzieć, że trochę został za to wynagrodzony w dość dziwny sposób, ale no i tak nie mógł się już wydostać z tej 30 pozycji. No warunki mu pomogły, ale też chyba skok nie był jakoś nie wiadomo jak bardzo udany, jeśli chodzi o Bresadolę. 47, 47 Kampreger, swoją drogą Bresadola miał najniższą notę ze wszystkich Włochów w pierwszej serii i jednak dostał się do drugiej serii, wiadomo dlaczego. Kampreger, no skok spóźniony, ale to nie pierwszy raz i dyskwalifikacja Cecona miałby 45 notę, gdyby ją potencjalnie zaliczyć. No i reszta świata, 26 Koudelka, 23 po serii pierwszej. No zrobił mu prezent jego rywal, z tego co pamiętam, Sundal. A no właśnie, zapomniałem jeszcze o Sundalu. No 41 miejsce, wynik znacznie poniżej oczekiwań i tego, co się działo w próbnej. No zawodnik raczej po treningi, chociaż ostatnio w Engelbergu te dobre skoki zdarzały się też w konkursie głównym. A co do Koudelki, no trafił bardzo fajnie, jeżeli chodzi o rywala, skoki na swoim poziomie w tym momencie, które dały bardzo przyzwoite miejsce. No trzeba przyznać, że to jest bardzo przyzwoite miejsce i ogólnie Na koniec roku być może dla Czechów będzie mnóstwo naprawdę fajnych informacji, jak na ostatnie standardy, no bo jutro do gry wchodzą panie, prawdopodobnie panie Indraczkowe, Ulrichowa, może jeszcze Jencową wezmą do Garmisch-Partenkirchen. Zobaczymy, bo akurat Czeszki bardzo fajnie weszły w sezon. 31 miejsce Belshaw, 28 nota, no beneficjent tego, co działo się z wiatrem pod koniec rywalizacji w pierwszej serii, no ale to nie wystarczyło, żeby dostać się do drugiej serii. 40 Zografski, występ średni, 43 Nazarenko, występ wyraźnie powyżej dna, można tak powiedzieć, więc naprawdę przyzwoicie się prezentuje. Tak jak mówię, to nie jest zawodnik, który nawet wyróżniał się w strukturach kazachskich, można tak powiedzieć, że Wasiliew o nim było dużo wcześniej głośno, dużo wcześniej prezentował bardzo wysoki poziom, a Nazarenko można powiedzieć, że był lepszy od tej całej reszty, ale naprawdę na tyle reszty stawki nie wyróżniał się Nazarenko, a tutaj nie po raz pierwszy w tym sezonie jednak przemknął te kwalifikacje i w konkursie głównym spisał się, no naprawdę przyzwoicie, to jest najlepszy występ w karierze. 49 Tate Franz, który pokonał swojego rywala, czyli Żyłę w serii próbnej, no ale jednak ten skok najlepszy wszedł na serię próbną, a nie na konkurs główny, bo Żyła jakoś specjalnie dobrze się chyba tam nie spisał i wydaje się, że Franz przy dobrym skoku miałby szansę, żeby jednak wygrać tą rywalizację. Jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, no to tylko jeden konkurs, więc jeszcze tak naprawdę nic nie można było wygrać, można było co najwyżej przegrać, tak jak chociażby Granerud. Prowadzi Wellinger 3 punkty straty Ryo Kobayashi, Kraft 10,4, Kos 19,6, Lindvik 23,2, Raimund 23,3, Geiger 23,9, Herl 24,2, Peter Prevc 27,3, Hayböck 27,9, Paschke 28,4, Forfang 29,4, Fettner 29,9, Zajc 30,9, Deschwanden 34,1 i Nikaido 35,4, reszta powyżej 40 punktów straty. To tyle. Do usłyszenia.